Siemanko ekipa, zaczynamy rozgrzewkę. Na początek stajemy sobie prosto, dajemy ręce do boku i działamy krążenia ramion. Ściągamy łopatki i zaczynamy sobie od malutkich krążeń, dziesięć piętnaście powtórzeń. Następnie przechodzimy troszkę do troszkę większych i na końcu wykonujemy luźne, obszerne, pełne krążenie. Tak samo do przodu i do tyłu. Następnie działamy pajacyki, ręce z przodu, otwieramy klatkę, dwadzieścia trzydzieści powtórzeń. To samo z rękami przed sobą. Następnie dajemy ręce do boku, ściągamy łopatki i zginamy i prostujemy ręce. dwadzieścia powtórzeń. Kolejna rzecz, wykręcamy sobie ręce za siebie i dół. Potem trzymamy łokcie na wysokości barków, ściągamy łopatki i pracujemy nad rotacją zewnętrzną. dwadzieścia powtórzeń. Podobnie z rotacją wewnętrzną. Pamiętamy, aby cały czas trzymać łopatki ściągnięte i łokcie na wysokości barków. Następnie przechodzimy sobie do podporu na łokciach, opieramy kolana na ziemi i pracujemy łopatkami. Przynajmniej dwadzieścia powtórzeń, ściągamy, wypychamy łopatki, a potem przenosimy barki do przodu i do tyłu, cały czas trzymając łokcie na ziemi. Kładziemy się teraz na brzuchach, dajemy ręce do boku i dalej pracujemy łopatkami. Mocno ściągamy łopateczki dwadzieścia razy. Rozciągamy teraz klatkę, leżąc na brzuchu, jedna ręka do boku, mniej więcej ręka na wysokości barku i przekręcamy się na rękę. Dociskamy bark do ziemi, mamy poczuć rozciągnięcie klatki, lekko barku z przodu. Następnie jesteśmy w wykroku. Schodzimy sobie łokciem nisko do pięty. Poczujcie rozciągnięcie z tyłu uda, przytrzymajcie chwilę i dodajemy do tego skręt tułowia, rotujemy odcinek piersiowy kręgosłupa. Po dziesięć piętnaście powtórzeń na każdą stronę. Przytrzymujcie sobie pozycję i w dole, i w górze.
Pracujemy teraz nad poszczególnymi fazami pompki. Zaczynamy w podporze, wyjeżdżamy lekko barkami do przodu, uginamy lekko ręce i przytrzymujemy pozycję pięć sekund. Wykonujemy takich pięć powtórzeń. Jeśli nie jesteście w stanie wykonać tego w pełnym podporze, możecie oprzeć kolana na ziemi. Następnie podobny ruch, tylko że zaczynając z dołu, ściągamy łopatki do siebie i w dół, spinamy brzuch, pośladki, wciskamy ręce w ziemię i staramy się oderwać lekko od ziemi, przytrzymać również pięć sekund. Następnie skupiamy się na fazie negatywnej, ekscentrycznej. Wykonujemy to samo ćwiczenie co przed chwilą, tylko schodzimy już do końca, do ziemi, do leżenia. Tak jak w treningu pięć sekund ma trwać to opuszczanie. To samo potem działamy z dołu, czyli faza koncentryczna. Tak samo ściągamy łopatki, napinamy brzuch, pośladki i na pięć sekund staramy się wrócić do podporu wysokiego. I na koniec, tak jak w treningu, pięć sekund zejścia w dół, dwie sekundy pauzy i pięć sekund wyjścia do góry. Pozdro.